Proszę panów, zaczniemy jak zwykle od pytań do wszystkich. Kto zna odpowiedź, ten się zgłasza. Kto się pierwszy zgłosi, ten musi odpowiadać. Pojazdy mechaniczne. Czy silnik diesla ma świece zapłonowe? Pan Artur.
Nie ma.
Język polski. Jak nazywa się żartobliwa gra słów oparta na dwuznaczności wyrazów i podobieństwie ich brzmienia?
To jest kalambur.
To się zgadza. Jakie imię nosi młody szlachcic, w którym zakochana jest Halka, bohaterka opery Stanisława Moniuszki?
Janusz.
Trzy dobre odpowiedzi z rzędu i pan Artur już ma prawo wyznaczać do odpowiedzi albo kogoś z konkurentów, albo siebie samego.
To spróbuję na siebie.
Flagi. Złoty orzeł widnieje na fladze Egiptu czy Libanu?
Egiptu. Proszę na siebie.
Jakim łacińskim terminem określa się to, co święte, przeciwieństwo sfery świeckiej nazywanej profanum?
Sakrum. Proszę na siebie.
Morze Liguryjskie jest częścią którego większego akwenu?
Morza Śródziemnego. Proszę na siebie.
Jak nazywa się technika skoków wzwyż, w której zawodnik jest zwrócony plecami do poprzeczki?
Flop. Na siebie proszę.
Większość tlenków niemetali tworzy z wodą kwasy, zasady czy sole.
Kwasy. Proszę na siebie.
To teraz będzie pytanie muzyczne.
Poproszę na siebie.
Jak nazywa się pierwszy przypadek w polskiej deklinacji?
Mianownik. Proszę na siebie.
Termin moderato określa umiarkowane czy szybkie tempo wykonywania utworu?
Umiarkowane. Proszę na siebie.
Czy aktor Eugeniusz Bodo zagrał w pierwszych filmach realizowanych po II wojnie światowej?
Nie zagrał.
Zginął w stalinowskim obozie w 1943 roku.
Proszę na siebie.
Archeologia. W ruinach którego starożytnego miasta znaleziono w 1901 roku stelę z tekstem kodeksu Hammurabiego?
W Suzie.
To miasto w Iranie.
Proszę na siebie.
Jak nazywa się grupa języków, do której należą węgierski i fiński?
To są języki ugrofińskie. Proszę na siebie.
Zoologia. Charakterystyczny dźwięk koników polnych wytwarzają samce czy samice tego owada?
Samce. Proszę na siebie.
Czyim nazwiskiem zostały nazwane Polskie Powstanie Narodowe i najwyższy szczyt Australii?
Tadeusza Kościuszki. Proszę na siebie.
Ile szczytów górskich ma wysokość większą niż 8000 metrów?